Co ty robisz? Natychmiast przestań! Co to ma być, co?
Polino, Dima ma inną dziewczynę. Może spróbujesz zerwać z nim kontakt.
Co to jest?
Mnie pytasz?
A skąd to masz?
Fajnie jest ustawiać mi życie, co? Przeprowadzam się do taty.
Do jakiego taty ty się wyprowadzasz?
A, więc mam więcej ojców. Jak się nazywa drugi?
Jak ty do mnie mówisz?
A dlaczego ty mi robisz wstyd przed całą szkołą?
Zaraz po prostu zacznę cię bić pasem, Dima!
I właśnie dlatego przeprowadzam się do taty, żeby dorastać z normalną psychiką.
Gdybyś się uczył zamiast przechodzić dziko okres dojrzewania, twoja psychika byłaby na miejscu! W twojej głowie nie ma nic poza dziewczynami! Kiedy ostatnio odrobiłeś pracę domową? Polina, Natasza, mam już dosyć tych twoich związków, wystarczy! Gdybym tego nie zrobiła, to kim byś został? Woźny, kiedy ty się w końcu ogarniesz, powiedz mi! Wnosili alkohol do szkoły, nos ci złamali! I przy okazji przez Dziarskiego! I te walki na ringu po szkole! Myślisz, że nie czytam twoich wiadomości?
Przeglądasz mój telefon?
Dlaczego na niego krzyczysz?
Ty dlaczego przyszedłeś?
Tato, spakowałem rzeczy, możemy jechać.
Po co wtrącasz się w jego życie osobiste? Myślisz, że on sam nie wie, jak to rozwiązać? Jesteś najmądrzejsza czy co? Najpierw ogarnij swoje życie osobiste, a potem zajmij się wychowaniem dziecka.
Wychowywałam go tyle lat i radziłam sobie bez twojej pomocy!
I dlatego przeprowadza się do mnie, tak?
Jeśli pójdziesz do niego teraz, to dopiero dostaniesz!
Jaką manipulatorką była, taką została. Chodźmy, synu.
Dima, ja chciałam tylko spytać Polinę, kiedy się rozstaniecie?
Lepiej zapytaj koleżanek, kiedy psychiatra ma wolny termin. Idź, może chociaż coś pomoże.